Cześć wszystkim, z tej strony wasz Karoleq95 i witam w takim starym, nowym projekcie. Będzie to Pograjmy w Amnesia: The Dark Descent, Mroczny Obłęd. Jak zapewne wielu z was wie, miałem już kiedyś tą serię na kanale. Żeby teraz ją nagrać, starałem się tak jakby wyeliminować dźwięki mikrofonu, które bardzo, ale to bardzo przeszkadzały, ponieważ czasem coś strzelało, w ogóle nie wiem, co to miało być. Mam nadzieję, że to wyeliminowałem i nie będzie to przeszkadzać wam w oglądaniu. Mam nadzieję, że tego w ogóle nie będzie, bo jak się okaże, że w połowie nagrywania coś takiego będzie miało miejsce, to na pewno nie będzie to miłe dla uszu. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Wprowadzimy nazwę profilu. Zagramy Voldziem. Voldziu. Profil Voldziu. Wybieramy profil i myślę, że możemy zaczynać. Na nowo pograjmy w Amnesia The Dark Descent. Taki mały refresh. Amnesia The Dark Descent, tak. Amnesia The Dark Descent. <laughs> Dobra, no to do zobaczenia po intrze. Na razie. No śmiało, śmiało. Nie gryzę. <laughs> W porównaniu do Voldziów na przykład.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... Yes. I am Daniel.
Nie wiem w ogóle, jakie proszki jadł, że zapomniał, jak się nazywa. No to jest dosyć ciekawe w średniowieczu. Nie wiem, jakie tam grzybki mieli. Co dalej, mój drogi Danielu? Obsypany zostałeś płatkami róż. Nic się nie zmieniło. No wstawaj, wstawaj. No, już powoli mogę nim sterować i jesteśmy na nowo. Pograjmy w Amnesia The Dark Descent. Pierwszy raz, drugi w to gram, <laughs> także myślę, że będzie fajnie. Doniczką rzucimy jak na początku tamtej serii. Oczywiście zostanie ona rozwalona na drobny pył. Zobaczmy, czy coś się tutaj zmieniło. Nie masz już żadnych zapalarek. Nie mamy krzesiw. Nie mamy pieczyw tak zwanych. Będę to nazwał pieczywa, bo spodobało mi się koncepcja koleżanki z klasy. No ten kamień jak leżał, tak leży dalej tutaj. Zostawimy go, nie będziemy ruszać. Może jeszcze kiedyś wrócę do tej serii. Czyli prawy przycisk myszki, by rzucić nim. Przytrzymaj R i porusz myszką. Chociaż czekajcie, co to było to R? Tak dawno w to nie grałem. Aha, możemy obracać kamieniem. Czyli możemy go szlifować na przykład o jakąś skałę, zobaczmy.
Nie tu, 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 o, na przykład. I co? I nic z tego? Możemy... O, nie, nie, nic z nim nie możemy zrobić, przepraszam, to było głupie. Dobra, musimy podążać za cieczą. To jest dosyć nietypowe w tej grze na samym początku. Na samym początku podążać za cieczą. Dla mnie to jest w ogóle ironiczne. No ale nie łammy zasad gry. Dziennik. Co my tu mamy na razie? Nie mamy żadnych wskazówek. Jakiś pamiętnik, nie ma wpisów i zadania. Podążaj za śladem cieczy i odkryj jej źródło. Nie wiem, co będzie źródłem jeszcze. Jak tam nasze zdrowie psychiczne, zdrowie w pełni zdrowe. Jesteśmy zdrowi jak rydze. Wręcz bym powiedział jak woldzie. One to nigdy nie chorują. Dobra. To mamy kamień. Rzucimy w prawie bezgłowego Nika. O, zbroję to ma... Co się dzieje, Daniel? No proszę, nie świruj. Wstawaj. O, prawie bezgłowy Nick. Wszystkie te herby są bardzo ciekawe. Nie mam pojęcia, co oznaczają. No ale może przyjrzyjmy się i spróbujmy sobie tak na logikę wziąć. Tu mamy jakiegoś orzełka na niebieskim tle, czyli pewnie ptak wodny. Tutaj mamy jakiś herb Gryffindoru. Wszędzie widzę herb Gryffindoru, to jest bez sensu. Dobra, no tu wszystko pamiętam. Tutaj będzie nieźle. Co tu było? A! Tego nie pamiętałem. <laughs> Nie, ludzie, spokojnie, słuchajcie, to jest bardzo fajna gra, nic się tutaj ciekawego nie dzieje. Łożesz w mordę! Znaczy ja to miałem zaplanowane, wiecie? Kurde, nie pamiętam, czy coś tam było, chyba nie. Gdzie jest Voldziu? Tam jest? Nie, czysto. Okej, dobra. Opróżniamy szafki i mamy pierwsze pieczywo. Krzesiwo. <laughs> Pierwsze krzesiwo, cudownie. Tu mamy jakiś kubraczek, może się w niego przebierzemy. Jakiś brudny od dołu, pewnie palili w nim kogoś. No nic nie wnikam. Nie moja szafa, nie będę grzebał. Tylko w przypadku tego, że mogą tam być pieczywa. Znaczy krzesiwa. No tak, mamy drugie. I mamy, co my tu mamy? Dżin jakiś. Zobaczmy, co tu na nim pisze ciekawego. Dżin w przypadku plamienia Voldziów. Red. Nie chciałem tego rozbić, cholera. Dobra, tu mamy jeszcze jakąś wazę. Wsadzimy ją do pieca. Pobawimy się w ceramika. Ojejku, to coś nie chce iść. Niestety nic z tego. Tu mamy tego ognia też dotknąć nie możemy. Możemy sobie obracać krzesłem, to jest też bardzo ciekawe. Patrzcie, jaki Daniel jest silny. Czekaj. O Jezu, czekajcie. Ciekawe, czy możemy je spalić? Chyba też nie. Najwyżej rzucić możemy, no. Żyrandol. Dobra, wychodzimy z tego pomieszczenia. No ale to nie możemy biegać jeszcze, nie wiem dlaczego. Może chodzi o zdrowie psychiczne? Nie, no jest wszystko w porządku. A pamiętacie, tu w poprzedniej serii rozbiłem to tą miotłą, która jest w tej szafie. O Jezu, skąd ja to wiedziałem? Bierzemy kolejne pieczywo, krzesiwo <laughs> i rozbijamy to. Tak tradycyjnie właściwie. I lecimy na miotle. Jeszcze raz.
I czekajcie, czekajcie, czekajcie. I lecimy na miotle. No cholera, czemu się nie da? <laughs> Dobra, nie wnikam w to też. Widocznie tyle się pozmieniało od ostatniego mojego grania w tę grę. Ciągle podążamy za śladem cieczy. Tutaj ktoś bierze kozła, Boże, krowę od tyłu i ktoś im przygrywa na skrzypcach. Bardzo romantyczne. To taki zoofiliczny obraz. Mam nadzieję, że użyłem dobrego stwierdzenia. Nie zjadą mnie koledzy, <laughs> że używam bezsensownych słów. Dobra. Czyli tak. Podążamy dalej za śladem cieczy. Tu znowu prawie bezgłownik. Pozbawiamy go głowy. Okej. Leż tu sobie główko spokojnie. Nic tu nie ma, nie ma. Biegnij, Daniel, bieg... Cholera! Wstawaj! Wstawaj, Daniel. Zostaw te kafelki w spokoju, co one ci zrobiły. Ten dywan też. Halo. O, to było dziwne. W pełni zdrowie jesteśmy dalej. Gdzie się podział mój kask? Tam. O Jezu, ale miał rozrzut. Dobra. Idziemy sobie dalej. Ciągle nie możemy biec, to mnie troszkę denerwuje i krępuje. Mam nadzieję, że nie ma dźwięków w tle. Zaraz powinienem to sprawdzić. Właściwie już sprawdzę, bo nie chcę nagrywać od nowa, bo dosyć... O kurde. Dosyć dobrze mi idzie na razie. Zaraz do was wracam, sekunda. Okej, ludzie, jestem. Jak pewno zauważyliście, tylko pod koniec były małe takie jakieś skrzęki, nie wiem w ogóle jak to nazwać. To może później przeszkadzać, tylko niestety nie jestem w stanie na razie wyłapywać tych rzeczy, bo ja tego nie słyszę. Wy to możecie słyszeć, ale mi to ciężko przychodzi. Ja już sobie przygotowałem trumnę, jakby były te dźwięki tła, to po prostu się pochowam i umrę i koniec. Kucnij jeszcze bardziej, nie da się? A wstań? Nie można? Dobra, to najwyżej jak tu coś zaleję, bo to plamienie <laughs> jest dziwne, czyli jak tu zaleję to pomieszczenie, to będziemy w tym pływać. Mam nadzieję, że dźwięków w tle nie ma, naprawdę chciałbym tego. Kolejna miotła, może teraz uda nam się polecieć. I lecimy. Nie, niestety. Dobra. Myślę, że mimo wszystko będziecie mnie oglądać. Kolejny bezgłownik. Ile ich tu jest? Wcześniej nie zwracałem na nich uwagi. A jakbym tak sobie to... Może to będzie dziwne, ale jakbym tak sobie to rzucił na głowę... Nie, chyba nawet nie trafię. Nie, myślę, że nic się nie stanie. Dobra. To idziemy dalej. No, z tego co wiem, to jest to nawiedzone pomieszczenie. No, Harry Potter, leć. Niech sobie tam leży miotła, wrócimy. Po niemu za chwilę. Czy tu mamy pieczywo? Nie, tu mamy jakieś fraczki, których niestety nie możemy użyć. Nie wiem w ogóle, jak wygląda Daniel. Jak myślicie, jak wygląda? Piszcie w komentarzach. Moim zdaniem jest to blondyn o ciemnej cerze. <laughs> Wręcz aborygen. Dobra. Haha. Zapalamy.
Nie no, ja po prostu w to nie wierzę, żeby kurz był aż tak agresywny. No trochę mi to się wydaje podejrzane. Ktoś za tym musi stać. A chciałem użyć lampy, zapomniałem, że jeszcze nie mam. Dobra, idziemy stąd. Proszę, żeby tylko nie było strzelania w tle, bo tak dobrze mi idzie. Tak dobrze, jak jeszcze chyba nigdy. Dobra, schodzimy na dół. Ojej! Ale jesteśmy w pełni zdrowia, chociaż lekko boli nas głowa, mimo tego, że upadliśmy na nogi. Stojąc w ciemnościach, twoje zdrowie psychiczne maleje. Zapalaj dostępne w otoczeniu przedmioty. Ale to jest światło, więc nic się nie stanie. Używając zapalarki lub poszukaj innych źródeł światła. Okej. Dzięki, Bogdan. O, wchodzimy do starych archiw. Jest tu mnóstwo księg i tak dalej. Zakazanych. <laughs> Nie wiem, co ja mam za motyw z tym Harrym Potterem. Zupełnie go nie rozumiem. Dobra, tam była jakaś notatka, jakaś pomoc encyklopedyczna dla nas, która mogłaby ułatwić ten. Przypominam, że jesteśmy w niemieckim zamku, w którym znajdujemy się gdzieś w średniowieczu, gdzie uczono tureckie dzieci literować różnych ksiąg, czy też różnych... O Boże, zapal to zapal. Ten kurz jest stanowczo za agresywny, muszę coś z tym zrobić. Dobra, tu mamy, co my tu mamy? Jakąś lekturę. Fangereich. To na pewno jakaś księga zaklęć, więc nie dziwię się, czemu te dzieci musiały literować sobie. Dobra, zobaczymy, czy ta książka się spali. Musisz znaleźć lampę, zanim będziesz mógł z niej skorzystać. No trochę. Trochę jakby... No, wiecie, o co mi chodzi. Jakby się z niej kopciło. Dobra, wchodzimy tutaj. Do tej szafy nie możemy zajrzeć, niestety. A wielka szkoda. Cholera, utknąłem. Dobra, wyszedłem. Dobra, Daniel powoli się boi tych ciemności egipskich. Dobra. Mamy dwa krzesiwa. U, robaczki! Dawaj, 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 zjem cię. Chodź tu. Chodź tu. Nie się pochowały. Bez sensu. Po co na mnie atakują, jak się zaraz chowają? Nie tak Karola Robaka. Dobra, rzucimy w nie pufą, chciałem powiedzieć. Boż. Oczywiście, że skrzynią. Dobra, możemy już lekko biegać właściwie. Dobra, możemy stąd wyjść. Tu już nic więcej nie ma. Poza tym, że możemy sobie umyć włosy. O, Head and Shoulders. Szkoda, że nie ma szamponu. Dobra. Co my tu mamy? Kolejne lektury niemieckich, tureckich dzieci. A, do okien. Okej. Boże. To mnie wciąga.
O Jezu, ten kurz jest naprawdę stanowczo za agresywny. Dobra, mamy jakąś książkę. Znaczy mnóstwo książek właściwie. Jezu, nic tu chyba nie ma, co? Nie, raczej nie. Dobra, mam tu coś ciekawego? Oprócz książek? Chyba nie. Aha, tu mamy lampę w tym pomieszczeniu, to wam zdradzę. Wow. Ciekawie. Gdzie jest ta lampa? Tu jest. Świetnie. Tu mamy jeszcze jakąś książkę. Co tu mamy? Vademecum Voldziów. Super. Vademecum Voldziów. Co z tym możemy zrobić? Możemy odłożyć tutaj. Tu mamy jeszcze jakiś stos z książkami i doniczkę, którą weźmiemy ze sobą, bo możemy się nią zasłonić przed Voldziami. Ciekawe, czy możemy... O, świetnie. Jedną ręką Daniel trzyma doniczkę, drugą zapala sobie światło. Jakby otworzyć drzwi bez puszczania doniczki. Chyba się tak nie da. Możemy stłuc doniczkę i otworzyć drzwi. Świetnie. Wchodzimy. Nasze pomieszczenie. No kuźwa. Ten żarłoczny kurz już nawet atakuje żyrandole. To jest niedopuszczalne. W Niemczech. Jesteśmy w mieście jakiś Pfyfendorf czy coś takiego. Dobra, mamy tu coś, jakieś artefakty, nic więcej chyba. Ta książka jak się nazywa? Poradnik poskromienia Voldziów też nas nie interesuje. O, teraz słyszeliście takie strzęknięcie mikrofonu. Mam nadzieję, że... Nawet ja to słyszałem. Mam nadzieję, że tego nie było dużo. Czekajcie, poprawię sobie słuchawki tylko. Mam nadzieję, że nie ma tych strzeknięć. Będę nazwał już strzeknięciami, bo nie wiem, jak to nazwać. O, kolejna książka Pfyfendorf. Czyli jak nauczyć niemieckie dzieci literowania. Dobra, czy mam coś tu jeszcze? Nie możemy sobie zapalić najwyżej. A zapalimy, będzie raźniej. W ogóle nie używam. Nie trzęś się, żyrandolu, cholerny ty w dupę. Zatrzymaj się. Nie no, tak to ja go nie zatrzymam. Dobra, mamy szafę. A w tej szafie pieczywo. Tu mamy miotłę. O, kominek. Spalimy dywan w kominku. Czy ja ją postawiłem? Dobrze, teraz, żebyśmy jej nie strącili czasem. Nie mogę w nią wejść głową i nic się nie dzieje. Także cudownie. A, cholera, ale dywan już ją poruszył, czyli Daniel jest praktycznie bez wagi, skoro nie rusza mioteł. Chlasto do pieca, nie no, czekajcie. O. I pali się dywan. Jeszcze nie? Czy pali się dywan? Halo? Dobra, postawimy jeszcze raz miotłę, żeby wszystko pozostało w nienaruszonym stanie. I wychodzimy. Możemy zatańczyć na rurze. La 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 Możemy złapać się rury i robić wygibasy. <laughs> Dobra, odstawiam ją. Stój, ruro. Stoi, dobra. I wchodzimy. Ho! Wydaje się w porządku. Jakieś buteleczki. Buteleczki, nie buteleczki. <laughs> Cholera. Jaki jestem agresywny. Krzesło tam. Postawimy je. Okej. Aha, na prośbę koleżanki z klasy. Nie podniosłem oliwy, tylko podniosłem obkurwę do lampy. <laughs> To tylko takie jednorazowe stwierdzenie na prośbę pewnej osoby. Podniosłem oliwę do lampy w każdym razie. Okej. Czytamy, co my tu mamy?
19th of August, 1839.
Chciałbym zapytać, ile pamiętasz? Nie wiem, czy zostanie coś po wypiciu tego napoju.
I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
Chyba pisał to na komputerze, jakiś skrypt mu nie wyszedł.
God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you.
Ja będzie czytał wam ten gościu, ja nie będę czytał.
If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel.
Okej. Czyli ja tam wam mniej więcej pokazywałem, ile ten list trwał. Był bardzo obszerny, skończył się bardzo szybko. O Jezu, się przestraszyłem. Dobra, zamkniemy za sobą drzwi, żeby nas Voldziu tutaj nie złapali. Chociaż jeszcze ich nie ma. My to wiemy, ale nie wszyscy to wiedzą. O, możemy rzucać szkłem, bardzo ciekawe. Jakbyśmy tak Voldzia rzucili szkła i pewnie wiecie, nigdy nie rzuciłem niczym w Voldzia. A trzeba by było. Dobra, nie przeciągając zbyt długo. Otwieramy tą wajchę. Wow! Przytrzymaj lewy przycisk myszy i poruszaj myszą w kierunku, w którym chcesz przesunąć dźwignię. Okej. Robaczki, robaczki tłuste, zjem was. Zobaczmy, ile mamy oliwy do lampy. Mało. Więc nie będziemy jej używać. Będziemy bardziej korzystać z krzesiw, bo oliwa jest bardzo przydatna. Przyciąga komary. Wolę, żeby komar pił moją krew niż taki gruby Voldziu. Tych porad nie będę wam czytał, sami sobie będziecie czytali. By biec, przytrzymaj lewy shift. No przecież biegnę, o co ci chodzi. Dobra. Tu nie pamiętam dokładnie, co się działo, jakieś kwiaty. No super, super.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking, come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the...
Będę udawał, że rozmawiam z tym.
What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Aha, już? Okej. Czyli to była rozmowa pomiędzy dwoma kolumnami, z której nic nie wywnioskowałem. Dobra, jeszcze pójdę tam. Co my tu mamy? Chyba oliwę do lampy. Świetnie. I pieczywo. Jestem zbyt, zbyt taki roztrzepany. Powinienem być bardziej flegmatyczny, co? Znowu robaki, ja nie wiem, ja nie wiem. Dobra, zbite. Dobra. O czym jest ta książka? A, znowu Vademecum Voldziów. Dobra, to jej nie ruszamy, ona jest ważna. Dobra, co my tu mamy? Mamy oliwę do lampy, świetnie. Obkurwę do lampy. <laughs> Dobra, możemy tu wejść? Ojej. Chyba nie możemy jednak. To był zły pomysł. Dobra. Ale syczenia słyszę w tle. Gdzieś tu jest bazyliszek chyba. Dobra, to by było właściwie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeszcze zejdę na chwilę na dół, zobaczę, co tam jest, bo nie pamiętam. To jest chyba rafineria, dokładnie. A, tu jest to. Możemy to dotknąć. A, i tutaj będziemy musieli sporządzić kwas w takim laboratorium, które niedługo znajdziemy. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Mam nadzieję, że was to interesuje w ogóle. Wiem, że kiedyś was to interesowało, nie wiem jak teraz. Mam nadzieję, że jest fajnie. Zbyt często używam słowa mam nadzieję, więc do zobaczenia. I mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać w następnych odcinkach. Cześć.